Na zaproszenie posła Pawła Śliza pozwoliłem sobie tutaj zaprosić Państwa na spotkanie. Pan poseł ma kilka informacji do przekazania, które w bezpośredni sposób się odniosą do zaistniałej tragedii, która zaszła w Andrychowie. Ponieważ pan poseł jest doświadczonym adwokatem karnistą, także chciałby parę rzeczy takich ze swojego doświadczenia przekazać Państwu i myślę, że te sprawy będą wykorzystane w przyszłości, jak również przekażecie je Państwo do swoich pracowników, a oni do uczniów, tak abyśmy się tutaj mogli w miarę bezpiecznie czuć w Andrychowie i odpowiedzialnie funkcjonować. Oddaję głos panu posłowi. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Paweł Śliz, zostałem posłem z Państwa okręgu. Dziękuję bardzo za zaproszenie Pana burmistrza, bo dzięki jego przy, e, też takiej wrażliwości możemy się tutaj spotkać. Ja będę chciał Państwu kilka istotnych rzeczy opowiedzieć, nie tylko pod względem prawnym, ale także pod względem takim ludzkim i także takim jako ojciec, bo sam jestem ojcem trójki dzieci na, na, na rozstrzale między cztery a czternaście lat. I dlatego też trochę jako tata będę chciał Państwu coś krótko powiedzieć. Pozwolicie Państwo, że siądę, jeśli można. Dziękuję bardzo. Po pierwsze chciałbym powiedzieć, że to nie jest tak, że to gmina Andrychów jest zła, że to miasto Andrychów jest złe i tylko tutaj takie rzeczy się wydarzają. Nie, to był wypadek. Bardzo też Państwa proszę, żebyśmy jako dorośli ludzie nie wyciągali zbyt szybko pochopnych wniosków i my nie wydawali wyroków e, czy na ludzi, czy na przechodniów, czy na policję, czy na inne e, organy. E, Ja ze swojego doświadczenia Państwa jako adwokat chcę powiedzieć, że wielokrotnie jest tak, że jak jest sprawa, taka jakaś medialna, to na początku kamery wyskakują z każdego rogu, zza każdego węgła, bo jest sensacja, a pod koniec sprawy, gdy ja miałem taką głośną bardzo sprawę, ten człowiek był uniewinniany, prawomocnie uniewinniony, potem otrzymał odszkodowanie, ani jedna gazeta, ani jeden tweet po tym zdarzeniu nie powstał. Na początku powiedzieli oszusta, bandyta, złodziej, okradł nas. A człowiek jest prawomocnie uniewinniony, ale przeszedł dwa zawały po drodze. Więc pamiętajmy o tym, żebyśmy za szybko też tych naszych osądów w tym zakresie mm, nie forowali. Dlaczego chciałem się z Państwem spotkać? Bo wy uczycie dzieci. I chciałbym, żebyście wy tą wiedzę przekazali dzieciom, też, też wasze spostrzeżenia o tym, że idziemy ulicą i musimy czuć empatię do drugiego człowieka, musimy dostrzegać. Ja mam czternastolatka, którego wychowywałem cały czas, chodząc na tak zwaną plantację dobra, którą wraz z moją organizacją założyliśmy. Wcześniej na fundację Mam Marzenie, tam pomagaliśmy innym dzieciom, a tutaj w plantacji dobra pomagaliśmy bezdomnym. I mojego syna, czternastolatka już teraz, brałem za każdym prawie razem na rozdawanie ciepłej zupy, na roznoszenie bułek. Jeździł ze mną w kowidzie z maseczką yy, i rozdawaliśmy tym wszystkim ludziom pomoc, jaką tylko się wtedy dało. Zaczęło się od zwykłej bułki przez yy, yy, słoiki gorącą herbatą, która nieraz zalała mi plecy, jemu nogi, ale twardo chodził i się uczył. Natomiast ta empatia w pewnym wieku u dzieci na chwilę zanika przez różne hormony, ale przypominajmy. I chciałbym właśnie to zrobić, żebyśmy przypominali tym naszym dzieciom, naszym, waszym uczniom o tym, że ta empatia jest potrzebna. Te obecne warunki ekstremalne, które są, stwarzają zagrożenie. Wiadomo, że w większych miastach one są większe, bo ten poziom bezdomności jest większy, ale mamy też starszych ludzi, na których musimy uważać. E, pogoda może sprawić, że no, może dojść do więcej takich trudnych sytuacji niebezpiecznych, jak miały e, teraz miejsce. Chciałbym, żeby ten przykład nie był naszym takim wskazaniem, bo e, mój lider powiedział nam kiedyś na spotkaniu, wiem, że kogoś cytował, ale nie pomnę teraz kogo, że my jesteśmy silni tak, nasze społeczeństwo, jak nasze najsłabsze ogniwo. Więc jak będziemy dbać o tego najsłabszego, to nasze społeczeństwo naprawdę będzie silne. I nieważne, e, czy, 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 czy śmierdzi, czy nie śmierdzi, czy jest pijany, czy nie jest pijany, zwróćmy na tą osobę e, uwagę. E, pozwoliłem sobie wypisać kilka takich powodów, które, które sprawiają, że e, nie zwracamy uwagi lub ta nasza empatia trochę wygasa. To jest przyzwyczajenie. To raczej przy większych miastach, właśnie jak Kraków, gdzie ten problem bezdomności na plantach krakowskich jest dużo szerszy. Ale tu też historię opowiem. Jak wieczorem byliśmy na spacerze z psem, tam był remont toalety w tym parku, było bardzo zimno, bo był też mróz. I jakiś starszy człowiek siedział w tym tojtoju, który tam był. Śmierdział strasznie. Ale wyciągnęliśmy go stamtąd, to mój syn zobaczył i to on powiedział: tata, chodź zobaczymy, bo, bo on tam długo siedzi, bo wracaliśmy z psem, on dalej tam jest. I słuchajcie, przyjechała policja, udało nam się to, tego człowieka wtedy uratować. Więc zwracajmy na to uwagę, żeby nasze przyzwyczajenie nie przykryło nam tych potrzeb i tego działania, które musimy dokonać. Strach. Oczywiście, no jest ten strach i boimy się, że e, nawet o siebie, czy że coś się nam może stać. Próbujmy przełamać go, a jak się my boimy, to zadzwońmy, to wykonajmy chociaż ten telefon, poinformujmy stosowne władze, czy, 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 czy sto dwanaście, czy policję, to niech oni się tym zajmą i dopilnujmy, żeby oni do tej osoby podeszli. Obojętność społeczna. No to no, no wiem, wiemy o tym, że ludzie czasami no, obojętnie patrzą, bo ich to nie interesuje. Tak, to też jest nasz problem. W związku z tym chociażby, co powiedziałem przed chwilą, o tym najsłabszym y, ogniwie. Brak świadomości. To jest kolejny punkt, który może spowodować, że tej pomocy nie udzielamy. No, brak świadomości dlatego, że nam się wydaje, że nic nie możemy zrobić. Nie, my bardzo wiele możemy y, zrobić. Y, też ja byłem kiedyś y, Taką sytuację miałem, że pod moją kancelarią na ziemi było ciepło, było lato akurat. Leżał człowiek sobie na ziemi z głową na dół. Nie zaniepokoiło mi nawet samo jego leżenie, tylko to, że leżał głową w dół. Myśmy go obrócili, pomogli mu wstać. Miał bardzo dobre ubranie, miał bardzo dobry telefon. Okazało się, że zasłabł na zakupach. Właśnie zwracajmy też na to uwagę. To też jest bardzo ważne. Zimna empatia to jest takie pojęcie, które powoduje to, że my w ferworze naszych problemów, naszych spraw pędzimy gdzieś, idziemy coś, idziemy zrobić. No nie, zatrzymajmy się. Trudno, spóźnimy się na ten autobus, spóźnimy się do pracy, spóźnimy się na lekcję, ale zobaczmy, czy nie możemy jednak tej osobie, która jest koło nas, koło nas nie możemy pomóc. Co my możemy zrobić? Po pierwsze, wezwijmy pomoc medyczną. Natychmiast, jak to jest tylko możliwe, lub jakieś służby medyczne. Podajmy dokładną lokalizację tego zdarzenia. Starajmy się opisać jak najlepiej, co się dzieje, co widzimy. Sprawdźmy też stan osoby, która jest nieprzytomna. I tutaj apeluję do dyrektorów, to jest petarda zrobić dzieciakom lekcję pierwszej pomocy. Naprawdę, zróbcie jak tylko możecie, bo to może, to może uratować życie, jak ta osoba będzie miała tą wiedzę. Ta wiedza musi być dzieciakom przekazana i o to do Państwa apeluję. Jakby to mogło być na przykład naszą konsekwencją naszego spotkania, byłoby cudownie i wspaniale, gdybyście zrobili takie lekcje w szkołach. E, sami też się nauczymy, sami też popatrzymy. E, ja też zdaję sobie sprawę, Szanowni Państwo, że ja też nie mam pojęcia, jak tego dokonać. E, ale nawet jak nie wiemy, to powiedzmy o stanie zdrowia tej osoby. To na pewno przez telefon będziemy instruowani, jak podejmować konkretne zadania, konkretne czynności. Utrzymujmy komfortową pozycję takiej osoby. Ułóżmy ją zgodnie z zaleceniami, te, które otrzymamy przez telefon, bo w zależności od poziomu przytomności odpowiednio się ustawia taką osobę. Bądźmy przy tej osobie, jeżeli możemy, aż do czasu przyjazdu albo policji, albo jakichkolwiek innych służb. Po przybyciu starajmy się udzielić jak najszerszą informację służbom medycznym lub policji, żeby oni już wiedzieli, co się, co się dzieje. Jeżeli chodzi o jakie działania możemy zrobić przy osobie, jeżeli chodzi o niską temperaturę, to po pierwsze, jeszcze raz powtarzam, wzywamy fachową pomoc. Następnie przenosimy tą osobę do ciepłego miejsca, tak żeby można było ją ogrzać. E, najważniejsze, sprawdźmy, czy nie ma mokrej odzieży, bo jeżeli ma mokrą odzież, trzeba natychmiast ją zdjąć, dać jej ciepłą albo przykryć ją ciepłym kocem, e, jakimś suchym materiałem, żeby tą wilgoć zdjąć e, z organizmu. Najważniejsze też podgrzewajmy to ciało, ale nie od razu, mocno, natychmiast, tylko stopniowo, bo to jest bardzo ważne, żeby ta temperatura stopniowo się podnosiła. Też dajmy coś do picia, najlepiej coś ciepłego. Herbatę lub jak tego nie mamy, to chociaż ciepłą wodę, bo to też pomaga od wewnątrz ogrzać organizm. Pozwólmy tej osobie odpoczywać i monitorujmy cały czas jej stan do przyjazdu mm, pogotowia. Mm. Zacząłem Wam opowiadać o tej plantacji dobra i na niej tą część taką społeczną chciałbym zakończyć. W Krakowie powstała świetna grupa. Powstała grupa Plantacja Dobra, która co tydzień gotuje czterdzieści, dwadzieścia litrów zupy. Kiedyś gotowała czterdzieści, chyba, chyba w zimie gotujemy czterdzieści znowu, tak? Tak.
Tak, tak. Teraz w tym okresie zimowym tej zupy jest znowu znacznie więcej.
Znacznie więcej. Ania jest czynnym działaczem naszej Plantacji Dobra.
Tak, Anna Krakowiak, dzień dobry. Ja uczestniczę też w działaniach Plantacji Dobra i plantacja w każdy piątek o godzinie osiemnastej jest tuż pod Galerią Krakowską. W okresie letnim przychodziło do nas około czterdziestu osób, teraz już w okresie zimowym przychodzi około siedemdziesięciu. I powiem Państwu z takiego doświadczenia pracy z tymi osobami w kryzysie bezdomności, że jak przychodzi taki poranek jak dzisiaj, że ja wstaję z ciepłego łóżka i patrzę, że na termometrze jest minus trzy, to moja pierwsza myśl, mam nadzieję, że Wiesiu jest ogrzewani, tak? Mam nadzieję, że pan Marek jest bezpieczny. I e, też cała ta sytuacja, która tutaj miała miejsce i to, o czym pan poseł mówi, m, pokazuje, że musimy być wrażliwi i też e, tych naszych młodych e, obywateli tego e, wszystkiego e, uczyć. E, tak jak zaczęliśmy opowiadać właśnie, dwadzieścia litrów zupy na początku było wystarczająco, ale w okresie zimowym i czterdzieści, bo to idzie i do słoika, i do termosa, jeśli ktoś ma kawa, herbata, schodzi na pniu. My też wydajemy bułki, batony, czasami mamy taką pomoc e, od organizacji z nami współpracujących, jak środki e, czystości, takiej intymnej, kobiecej. Także to, to są takie e, nasze działania. Dzięki.
A zaczęło się, słuchajcie, od tego, że jeździliśmy w okresie kowida wokół plant krakowskich i rozmawialiśmy z tymi ludźmi, którzy nie mieli żadnej pomocy, bo wszystko było pozamykane, nie mieli się gdzie umyć, nie mieli się gdzie podziać, nie mieli gdzie położyć głowy. I zaczęliśmy od tego, że jeździliśmy z bułkami robionymi przez naszych wolontariuszy. Skończyło się na tym, że gotowaliśmy tą zupę. Na początku ja co tydzień gotowałem tą zupę przez okres pół roku, potem zaczął być kolejny, ktoś jeszcze, a teraz jest tak, że ja się dopchać do tego nie mogę, żebym ja mógł gotować zupę na piątek, e, bo w miesiącu są wszystkie piątki obstawione, więc jest...
A podopieczni pytają, kiedy pan mecenas przywiezie żurek.
Tak jest, bo to moją, moją taką pracą czołową był, był, był żurek. I ostatnią kwestią, którą chciałbym uświadomić, szanowni państwo, artykuł sto sześćdziesiąty drugi Kodeksu Karnego. Jeżeli jest zagrożenie, jeżeli, jeżeli człowiek jest w niebezpieczeństwie zagrożenia życia lub zdrowia, To nieudzielenie tej pomocy, tak jak mówię, chociażby niepodniesienie telefonu może skutkować odpowiedzialnością karną, łącznie z pozbawieniem wolności do jednego roku. Tak samo jest, jeżeli y, uczestniczymy w wypadku samochodem, to dodatkowy przepis. Tam również jest odpowiedzialność karna, jeżeli nie udzielimy pomocy tej osobie. Bądźmy czuli, patrzmy, dostrzegajmy i mówmy naszym dzieciakom, jak ważne jest, żeby dbać o tego najsłabszego. I jeszcze raz podkreślam, to nie jest tak, że Andrychów to jest miejsce, w którym umierają dzieci. Andrychów to jest miasto, w którym się to wydarzyło. Mogło się to wydarzyć w Suchej Beskidzkiej, mogło się to wydarzyć w Krakowie. Po prostu niech to będzie dla nas lekcją nad ogólnymi rozwiązaniami i nad naszą pracą, nad naszymi dziećmi, żeby więcej coś takiego się nie wydarzyło. Bardzo Państwu dziękuję, dziękuję za obecność i pracujmy z dzieciakami.